22 marca, wtorek, Anna Lerczak. Zaczęła się wiosna, ale nie przynosi nam takiej radości jak co roku. Do Polski wjechało od 24 lutego 2 141 000 uchodźców. Trwa proces przyznawania numerów PESEL, które umożliwią uchodźcom rozpoczęcie pracy w Polsce. Złoty osłabił się w stosunku do dolara, euro poniżej 4,70. Ropa na rynkach światowych drożeje. Zanim zaproszę Państwa na wiadomości podatkowe, prośba o subskrybowanie naszego kanału YouTube. Dzięki temu najnowsze wiadomości dotrą do Państwa najszybciej jak to możliwe. A teraz zapraszam już na wiadomości podatkowe o tym, co ważnego w podatkach wydarzyło się w ostatnim tygodniu.
Dostawa czy świadczenie usług. Estoński CIT też może pomagać Ukrainie. Zaufany jak poczta.
Zaufanie, a zwłaszcza podatkowe, to trudna do osiągnięcia rzecz, a Poczta Polska się nią cieszy. Dostawa wyrobów elektronicznych podlega obowiązkowi ewidencji przy użyciu kas rejestrujących. Z tego obowiązku może zwolnić tylko minister finansów i właśnie zwalnia Pocztę Polską, która nie wyklucza sprzedaży dekoderów telewizyjnych, które potrzebne będą ponad 2 milionom gospodarstw domowych w Polsce do odbierania naziemnej telewizji cyfrowej. Właśnie przechodzimy na nadawanie naziemnego sygnału nowej generacji. Spośród wszystkich podmiotów zajmujących się dostawą dekoderów zwalniana jest tylko Poczta Polska. Jak sądzimy, jest to wynik zaufania, jakim fiskus obdarza tę firmę. Spółki nieruchomościowe dostały bonus od ministra finansów. Mogą złożyć informację dotyczącą swojej działalności miesiąc później niż to wynika z przepisów, czyli do końca września 2022 roku. Dotyczy to spółek, dla których rok podatkowy zakończył się w okresie od 31 grudnia 2021 roku do 31 maja. Kolejna informacja też będzie dobra.
Specyficzne uregulowania estońskiego CIT budziły wątpliwość, czy do wydatków na pomoc uchodźcom firmy nie będą musiały ponosić dodatkowych kosztów podatkowych. Projekt rozporządzenia ministra finansów doprecyzowuje, nie będzie poboru ryczałtu od wydatków związanych z pomocą Ukraińcom. Poboru podatku nie będzie również w przypadku pomocy, której udzielają osoby fizyczne, ale o tym za chwilkę. Samorządy będą wypłacały z dołu świadczenia z tytułu zakwaterowania i wyżywienia obywatela Ukrainy w wysokości 40 zł dziennie za osobę. Świadczenia można uzyskać na podstawie wniosku składanego do urzędu gminy. Gmina może odmówić wypłaty w przypadku, kiedy podane we wniosku dane są niezgodne ze stanem faktycznym. Świadczenie zwolnione jest z podatku VAT. To bardzo korzystne rozwiązanie podatkowe, no ale nie tak, jak korzystnie rozwiązania podatkowe stosują raje podatkowe, a o tym w kolejnej informacji. Minister finansów opublikował listę kolejnych rajów podatkowych, czyli państw, które zdaniem Rady Unii Europejskiej stosują szkodliwą konkurencję podatkową. Na czarnej liście obok znajdujących się tam już krajów znalazły się dodatkowo Fidżi, Guam, Palau, Trinidad i Tobago oraz Samoa Amerykańskie. Główny zarzut w stosunku do nowych rajów to brak automatycznej wymiany informacji finansowych. A ile Europa traci na takiej szkodliwej konkurencji podatkowej? O tym w naszym materiale redakcyjnym.
Do tej pory Fidżi było znane jako miejsce luksusowego wypoczynku. Ale też od niedawna, bo gdy w 1867 roku miejscowi ugotowali i zjedli angielskiego misjonarza Thomasa Bakera, ruch turystyczny jakby się zmniejszył. Dziś kanibali na Fidżi już nie ma, a przewodniki turystyczne reklamują tę wyspę jako rajską. Dokumenty urzędowe Unii Europejskiej jako raj podatkowy. A te pozwalają uniknąć opodatkowania, które choć wciąż jest legalne, to kosztuje Unię 170 miliardów euro rocznie. 60 miliardów euro to środki wyprowadzane przez wielkie korporacje, 46 miliardów przez osoby zamożne, a pozostałe 64 miliardy to efekt luki VAT. Fidżi nie odpowiada za wszystkie te straty, ale warto o tym pamiętać, kiedy się kupuje na wyspach tradycyjne, ręcznie wykonane drewniane widełki kanibalistyczne z czterema zębami na końcu.
A my zostajemy jeszcze w temacie rajów podatkowych. Połączymy się z panem Radosławem Żukiem, doradcą podatkowym z kancelarii Żuk Pośpiech. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry, pani redaktor.
Panie mecenasie, co to konkretnie oznacza szkodliwa konkurencja podatkowa?
To jest sytuacja, w której dane państwo czy dane terytorium tworzy tak system podatkowy, aby przyciągać bardzo niskimi albo w ogóle zerowymi podatkami. No i to jest nie fair wobec krajów, które te podatki chcą oczywiście nakładać i pobierać z tego tytułu znaczące przychody. Szacuje się, że takie terytoria potrafią wyprowadzać miliardy euro rocznie, jeżeli chodzi o podatki, i też często służą praniu brudnych pieniędzy. Stąd ta szkodliwa, te sytuacje, które mówimy o szkodliwości podatkowej, to nie tylko jakby związane z podatkami są, ale też często z praniem brudnych pieniędzy.
A proszę powiedzieć jeszcze, czego może się spodziewać polski podatnik, który miałby jakiś gospodarczy kontakt z takim rajem podatkowym?
Na pewno może spodziewać się tego, że w przypadku transakcji, które w skali roku przekraczają kwotę 100 tysięcy złotych, będzie musiał sporządzić dokumentację cen transferowych. Również przy wielu przypadkach koszty podatkowe w tym przypadku mogą być kwestionowane przez fiskusa. To też wzbudza zainteresowanie organów podatkowych w kontekście potencjalnych kontroli, w kontekście tego, czy w ogóle wydatki zostały poniesione. No i coraz częściej też fiskus oskarża podatników dokonujących transakcji z podmiotami z tychże krajów o to, że te czynności są czynnościami pozornymi, fikcyjnymi. Stąd naprawdę to generuje liczne problemy podatkowe.
Czyli dobrze rozumiem, że lepiej byłoby w ogóle tych kontaktów czy operacji w takich rajach unikać?
Najlepiej tak, najlepiej te kraje odwiedzać jako turysta, a nie dokonywać z nimi transakcji. Tak przynajmniej życzy sobie fiskus nie tylko polski, ale unijny, bo tutaj ten akurat zestaw państw został dodany przez Unię Europejską do tego zestawu, który mamy w Polsce, a jest to 26 krajów, czyli na tej liście mamy ponad 30 państw na chwilę obecną.
W takim razie może warto skorzystać z Pana porady i rzeczywiście na Fidżi udać się na wakacje. A ja dziękuję pięknie za rozmowę. Gościem wiadomości był mecenas Radosław Żuk.
Dziękuję bardzo.
Trwają prekonsultacje w sprawie przyszłości zawodu księgowego. Do 31 maja można zgłaszać uwagi i opinie. Swój wkład w prekonsultacje ma Stowarzyszenie Księgowych w Polsce, które przeprowadziło ankietę na ten temat wśród 1153 polskich przedsiębiorców. O kolejne inicjatywy związane z prekonsultacjami pytamy pana profesora Stanisława Hońko, wiceprezesa Zarządu Stowarzyszenia Księgowych w Polsce.
Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło, bardzo dziękuję za zaproszenie. Pozwolą Państwo, że ja tak po profesorsku odpowiem trochę naokoło, czyli zanim przejdę do właściwego tematu, chciałbym zwrócić uwagę w ogóle na sedno problemu. Większość słuchaczy zapewne wie, że zawód księgowego w Polsce nie jest zupełnie uregulowany, nie jest w żaden sposób zdefiniowany, co oznacza, że księgowym w Polsce może być każdy i zdaniem Stowarzyszenia Księgowych w Polsce nie służy to prestiżowi tego zawodu. 16 lutego tego roku Ministerstwo Finansów ogłosiło prekonsultacje, w którym wskazuje pewne kierunki dotyczące tego rozwoju, od najmocniejszego uregulowania do pozostawienia tej sytuacji, która jest obecnie bez zmian. Chciałbym serdecznie zachęcić wszystkich księgowych, przedsiębiorców, doradców podatkowych, biegłych rewidentów, aby wypowiedzieli się w tym temacie. I tu kanałów jest kilka. Jeden z kanałów to kanał, który został uruchomiony 21 marca w ramach akcji Słuchamy Księgowych. Jest to ankieta, którą dość szybko można wypełnić. Jej wyniki zostaną przekazane ministerstwu. Natomiast niezależnie od tej ankiety, którą znajdą Państwo na stronie Stowarzyszenia Księgowych w Polsce, bardzo proszę o to, żeby kierowali Państwo odpowiedzi bezpośrednio do ministerstwa, po to, żeby ministerstwo wiedziało, że dla środowiska ten temat jest ważny. Stowarzyszenie Księgowych w Polsce od dawna apelowało o to, żeby zdefiniowanie czy uregulowanie zawodu księgowego powróciło jako temat istotny w rozmowach z ministerstwem. W związku z tym już w poprzednim roku przeprowadziliśmy dość duże badania wśród przedsiębiorców. Dlaczego wśród przedsiębiorców? Dlatego, że docelowo to oni poniosą koszty, ewentualne koszty związane z uregulowaniem. Również dlatego do przedsiębiorców kierowaliśmy te pytania, aby wskazać im, jak istotny jest z ich perspektywy, ryzyko zmiany księgowego albo utraty takiego księgowego. Na ile brak uregulowania może wpływać na bezpieczeństwo obrotu gospodarczego czy jakość prowadzonych ksiąg. Procedura była tego badania w miarę czytelna, to znaczy o pomoc w redakcji pytań zwróciliśmy się do współpracujących ze stowarzyszeniem organizacji przedsiębiorców i pracodawców. Przez ich kanały przekazaliśmy tę ankietę do właśnie do przedsiębiorców. Udało się zebrać ponad 1100 odpowiedzi, z których jednoznacznie wynika, że przedsiębiorcy, którzy brali udział w tym badaniu, opowiadają się za jakąś formą uregulowania zawodu, albo częściowo, albo pełną. Może to dotyczyć na przykład wskazania kompetencji tylko osób, które podpisują sprawozdania finansowe, albo również osób, które usługowo prowadzą księgi rachunkowe. Cały raport znajdą Państwo na stronie stowarzyszenia. Myślę, że jest on na tyle krótki, że nie powinien Państwa zniechęcić. Serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję za ten komentarz. Moim Państwa gościem był profesor Stanisław Hońko. Minister finansów przedłużył termin rozliczenia wszystkich podmiotów objętych podatkiem CIT do 30 czerwca. Do tego dnia należy złożyć deklarację o wysokości dochodu, a zatem również deklarację o wysokości podatku oraz zapłacić podatek dochodowy. W tym tygodniu przesunięcia terminów idą parami. To kolejne dotyczy zintegrowania kasy fiskalnej z bankowym terminalem płatniczym. Integracja kasy fiskalnej z bankowym terminalem płatniczym miała obowiązywać od 1 lipca, ale nie będzie, bo jak napisano w komunikacie Ministerstwa Finansów, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom przedsiębiorców w związku z problemami technicznymi, odracza się wprowadzenie tego wymogu do końca 2024 roku. Grzywny z tego tytułu również zostały zawieszone. A o nowym obowiązku wynikającym z procedury One Stop Shop dowiedzą się Państwo w kolejnej wiadomości. Właściciele sklepów internetowych i platform handlowych oferujących towary i usługi podlegające podatkowi VAT na obszarze Unii Europejskiej oraz poza nią zobowiązani są do złożenia nowych formularzy rejestracyjnych w ramach tzw. procedur One Stop Shop oraz Import One Stop Shop. To będzie obowiązywało od 17 marca. Samochody elektryczne to przyszłość, ale zanim wyjdziemy na prostą w tym temacie, musimy rozstrzygnąć jeszcze jedną bardzo istotną sprawę, a my tym samym wchodzimy właśnie do części wiadomości podatkowych dotyczącej informacji sądowych. Czy ładowanie samochodu elektrycznego jest dostawą towaru czy świadczeniem usług? Nie wiedzą Państwo? Otóż Naczelny Sąd Administracyjny też nie wie i dlatego skierował do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej pytanie prejudycjalne i oczywiście chodzi o kwestie związane z podatkiem VAT. Jak tylko pojawi się odpowiedź, poinformuję Państwa bez zbędnej zwłoki. A już teraz informujemy o tym, jak można zweryfikować zagranicznego kontrahenta pod kątem podatku VAT.
Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, iż wystarczającym sposobem weryfikacji zagranicznego kontrahenta pod względem jego zdolności do prawidłowego przeprowadzenia transakcji VAT jest zweryfikowanie jego numeru VAT UE w systemie WIES. Weryfikacja taka spełnia postulat należytej staranności, przez co należy rozumieć, że zdejmuje odpowiedzialność z polskiego podmiotu w sytuacji późniejszych ewentualnych nieprawidłowości w rozliczeniach podatku VAT. Jedno ze starostw powiatowych wystąpiło z prośbą o interpretację indywidualną, bo nie chciało mieć nieprawidłowości w dokumentach finansowych. Posłuchajmy, czego dotyczy ta sprawa. Starostwo powiatowe wystąpiło do dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej z dosyć oczywistym pytaniem. Chciało wiedzieć, czy przyznając nagrodę pieniężną podmiotowi rozliczającemu się podatkiem dochodowym od osób prawnych, powinno potrącić 10% podatku od nagród. Oczywista odpowiedź KIS była taka, że nagrodzony sam musi się rozliczyć. Dlaczego o tym mówimy? Po to, żeby pokazać, że fiskus też czyta przepisy i często rozumie je podobnie jak podatnik. A kolejne pytanie i odpowiedź dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej z pewnością zainteresuje tych wszystkich, którzy myślą o przekształceniu jednoosobowej działalności gospodarczej w spółkę. Podatnik chce przekształcić jednoosobową działalność gospodarczą w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. Zapytał więc dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej, czy po przekształceniu nie będzie podlegał ograniczeniu w wyborze opodatkowania ryczałtem od spółek. KIS odpowiada, że nie będzie. Wyjaśnia dodatkowo, i to jest istotne wyjaśnienie, że przepis dotyczący opodatkowania ryczałtem spółek kapitałowych nie zawiera negatywnego katalogu zastosowania tej regulacji. Czyli można. A to istotne rozstrzygnięcie. O komentarz w tej sprawie poproszę pana Samira Kayyali, doradcę podatkowego. Mamy już połączenie. Dzień dobry, panie mecenasie. Proszę powiedzieć, co jeszcze wynika z odpowiedzi udzielonej przez dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej.
Tak, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzień dobry. Szanowni Państwo, podatnik rzeczywiście zapytał, czy przekształcenie jednoosobowej działalności w spółkę z o.o. umożliwi tejże przekształconej spółce z o.o. korzystanie z tak zwanego CIT-u estońskiego. Tutaj odpowiedź organu podatkowego jest twierdząca. Organ podatkowy powiedział, że nie ma żadnych wyłączeń na tym gruncie. Ja przypomnę może, czy powiem, skąd się wziął potencjalny problem. Z uwagi na fakt, że bardzo wiele transakcji restrukturyzacyjnych, transakcje aportowe, transakcje podziałów czy łączenia spółek uniemożliwiają korzystanie z tak zwanego modelu estońskiego, ryczałtu od dochodów spółek, no, podatnik wystraszył się, czy czasami przekształcenie jednoosobowej działalności gospodarczej w spółkę z o.o. również będzie wiązało się z tego typu restrykcjami. Z jednej strony ciężko się podatnikowi dziwić, jak spojrzymy chociażby na uprawnienia do korzystania z 9% stawki podatku CIT, to tam przecież spółka z o.o., która powstanie w wyniku przekształcenia jednoosobowej działalności gospodarczej, do takiego podatku niskiego uprawniona nie jest. Więc tutaj podatnik prawdopodobnie założył, że również restrykcje na innych parametrach, na innym obszarze, takim jak CIT estoński, również mogą się pojawić, ale przepisy o niczym takim nie mówią, więc tutaj podatnik z pewnej ostrożności taki wniosek do organu podatkowego złożył. No i organ podatkowy oczywiście słusznie, zgodnie z przepisami zaznaczył, że transakcja przekształcenia, czy nawet nie transakcja, a operacja, czynność prawna przekształcenia jednoosobowej działalności gospodarczej w spółkę z o.o. nie jest powodem, nie jest przesłanką wykluczającą korzystanie z tak zwanego estońskiego CIT-u. No i przy założeniu oczywiście, że podatnik będzie spełniał, spółka przekształcona, inne warunki uprawniające ją do korzystania z modelu estońskiego, taki sposób rozliczeń dochodów będzie jej przysługiwał.
Pięknie dziękuję za wyjaśnienie tego rozstrzygnięcia, a naszym gościem był mecenas Samir Kayyali. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A my, proszę Państwa, na koniec opowiemy jeszcze o kolejnym wzroście podatków, bo przecież inflacja to też podatek. GUS w komunikacie z 15 marca poinformował, że podatek inflacyjny w lutym obecnego roku wzrósł o 8,5% w stosunku do lutego ubiegłego roku. Komunikat ten przekazany jest z właściwą statystyką elegancją. Ceny usług wzrosły o 9,1%, a towarów o 8,3%, co daje średnio 8,5%. Natomiast zdaniem GUS-u w stosunku do stycznia podatek inflacyjny obniżył się sam przez się o średnio 0,3%. Spór podatkowy to stała rubryka w kazusie podatkowym. W najnowszym numerze Roxana Basty spiera się z Arturem Bubrowieckim o ukrytą dywidendę. Pytanie brzmi, czy można jej uniknąć? Polecam kazus podatkowy. To już wszystkie informacje, które przygotowaliśmy w tym wydaniu wiadomości. Ja bardzo dziękuję Państwu za uwagę i serdecznie zapraszam na kolejny program już za tydzień. I jeszcze przypomnienie, wszystkie informacje podatkowe z poprzedniego tygodnia otrzymają Państwo w linku na skrzynki mailowe. Przypominam także ogromną prośbę o subskrybowanie naszego kanału YouTube. Za chwilę na ekranie pojawi się kod QR. Wystarczy go zeskanować, aby trafić na nasz kanał. Dziękuję Państwu serdecznie. Do zobaczenia.